Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Dobra, nie umiem dalej. Mamy nową postać, witam was wszystkich bardzo serdecznie, oto są Happy Wheelsy i gramy nową, nieodpowiedzialną mamusią, zagramy w jakieś levele, które sobie ogarnę, jakieś na przykład Bottle Run i let's do this! Mamy teraz, nie dość, że mamy naszego ukochanego synka, który jest troszeczkę młodszy aniżeli... Prawie. Który jest troszeczkę młodszy aniżeli wcześniej. To mamy jeszcze dodatkowo jego siostrę. Ja mam taką teorię, że ta mama cofnęła się trochę w czasie, kiedy jeszcze synek był młody i kiedy jeszcze ona mogła sobie tutaj żyć. Miała również swoją córeczkę, a parę lat później ona wraz ze swoją córeczką zginęła w wypadku i ojciec musi się opiekować swoim synem. Tak, to jest piękna historia. Nie mogę tego przejść. Dobra, nie, tak tego nie powinienem przejść. Ostatnia próba. Turururururururu. Dlaczego tego nie mogę przejść? Ostatnia próba. Dalej, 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 yeah, victory! Wasze level sprawdzimy standardowo na końcu. Do it fastest to... O. Hu, hu, hu. Ale zajebiste. Ja! O, ale świetne. Ale troszeczkę po oczach daje, taka migawka, au. Patrzcie się na postać, nie patrzcie się na drogę, tylko na postać. O! Nie, wypadaj stąd. Bo jak się patrzy na drogę, to tak strasznie po oczach miga, ła, ła, ła. A jak się patrzy na postać, to jest k. O! Troszeczkę za wolno. Ile to tak można? Szybciej! O, właśnie, akurat. Jest, victory. Super level, strasznie mi się podobał. Mom versus Dead? What? <laughs> Dobra. A! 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 O! Yeah! I małżeństwo znowu razem. Plik straight 5. Okej, zobaczymy. Mamy tutaj córeczkę do ochrony.
Uff. Dobra, troszeczkę muszę pamiętać, że to jest trójkołowy rower i trochę będzie ciężej przez to, okej. To jest choler ciężkie. Szczególnie przez ten harpun, bo strzały to okej, to córeczka wszystko bierze na siebie, ale harpun to już trochę tak ciężej jest, patrzcie. Easy, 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 easy harpun. O, dało się. Yeah. No nie, no nie mówcie, że... O. Patrzcie, easy, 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 easy harpun. A było tak dobrze. Patrzcie, i ostatni raz wam to pokazuję. Easy, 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 harpun. Nawet do harpuna nie doleciałem. Muszę to przejść, bo sobie nie wybaczę. Chcę zobaczyć, co jest na końcu. Easy, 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 harpun. Dobra, nie. Nie umiem tego przejść, to jest zbyt trudne. Nie będę tego robił 60 razy. New character trick. Hold left arrow. Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Lewa strzałka i w górę. Ale zajebiste. I co mi to daje? Uuu, szybkie. Szybkie to było. Fajny trik. Run with mom. Meteor run. O, o, o. Uuu! Uda nam się, córeczko. Lili, nie bój się. Okej, umarłaś. Córeczka to... Czekajcie, trzeba córeczkę jakoś nazwać, bo synek to jest magister, a córeczka to nie wiemy. Dobra, udało się. Niechaj już zostanie Lili nawet. A, dobra. Ciśniemy Mandzia. Mapki typu Mandzio. Pomimo moich najszczerszych chęci nie mogłem zagrać w mapki, które by przygotowaliście, bo Happy Wheels się psuje, sorry. Ciśniemy po kolei. A, for PewDiePie chyba dla mnie to powinno być. Ciśniemy po kolei tutaj levele. Dlaczego? Z takiego powodu, iż... No cóż, odcinek nie może trwać 4 minut. Tak, i do tyłu, yeah! Tak, synku. Magistrze, pożegnaliśmy się z tobą raz na zawsze, slow. Okej, au. O, naprawdę już umarłem. Dobra, jeszcze raz. Synku, leć. <laughs> O, dobra, nie, nie udało się. Czekajcie, ktoś mi mówił, jak mogę go daleko wyrzucić. O, spacja? O, tak, ze spacją jest trochę lepiej już, ale ja nie wiem, jak to przejść, słuchajcie, w ogóle. Czekajcie i się zatrzymujemy. Chyba o tak, że patrzcie, rozpędzam się, rozpędzam. Oho, przeszedłem to! Chodź, synku. Nie, nie, synku, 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 chodź, chodź. Oj, nie udało ci się. A, moja ręka. Moje dwie ręce oszalały.
Ha, pudło. To dzięki tym rękom. Okej, ciśniemy dalej. O, to może być ciężkie, ale czy mi się uda? Aaaa! Tak, udało się, super. Safe zone, na pewno. Czekajcie, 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 bo ja się na to nadzieję, ja umrę przez to. <gasps> Ale fajnie to zrobiłem, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. No muszę to tak zrobić, inaczej się... Bo inaczej patrzcie. Chyba że o coś takiego. Nie, coś takiego mi się nie uda, muszę o tak zrobić, tak ja to próbuję robić. Gdybym miał pogo sticka, to bym już to zrobił, ale w zasadzie to byłoby wtedy nim za proste. <gasps> Jest! Dobra. Synku, nie! Dobrze, synek, może się udało tutaj. Sorry, mój synek już wcześniej umarł. Sorry, bro. Safe zone. Dobra. Jest, jest, jest! Victory climb! Nie! Jeszcze raz. Patrzcie, bo ja to już umiem. No, <laughs> ja to już umiem. A, bo to trzeba o tak. What? To nie trzeba o tak, czekajcie. Nie, nie mogę się w ogóle nadzieć. Muszę tak przejechać to na głowie, patrzcie, patrzcie. Nie, też nie tak. Teraz mi się uda, teraz mi się uda. Zobaczycie, teraz mi się uda, tak. Dobra, może teraz. Teraz na pewno już. Nie, zastanawiam się, jak to zrobić. Kurde, to nie jest takie proste. Patrzcie, rozpędzam się. Wow. Wow. Udało się. Dobra, nie, nie udało się. Teraz ostatnia próba. Jak nie, to idziemy dalej. Nie ma co się zatrzymywać. Synku, może tobie się uda. O! Synku! Zrobisz to, dawaj, dawaj, dawaj. Mój synek to przejdzie i będę z niego dumny. Będę z niego po raz pierwszy w życiu dumny. Chociaż nie lubię go, bo ma brzydki bardzo model. Synku! Jestem z ciebie dumny! Jestem z ciebie dumny! Jak syna, z którego nigdy nie miałem. Jesteś adoptowany. Przykro mi. Przykro mi, magistrze. Jesteś adoptowany. O, to nawet nie wystrzeliło. Czekajcie, to było proste, bo to... <gasps> Nie! Tak, to było proste, dobra.
I have so much to tell you.
Rage quit. Spoko. Seriously, don't move! Okej, skoro ciężko na tym pracowałeś, to ja w to zagram, jak zagram w Glass Bridge najpierw. Hard. Gramy nową postacią. <gasps> Nie!
Kurde. Ja chcę w to zagrać, jeju. Jest. Easy. Oh, easy to wiecie. What? To nie jest easy. Córeczko! Córeczko, dlaczego tyle ważysz? Schudnij. Bo przez ciebie wszyscy lecimy w dół. I to jest easy, to jest niby easy, tak? Nie. Czekajcie, nie, może przednim kołem. <gasps> Tak, w tym jest rzecz. Córeczka jest zbyt ciężka, ale przednie koło z mamusią i synkiem jest już okej, normal, okej, ciśniemy dalej. <gasps> Dawaj, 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 dawaj! A, nie! Hard. Nie! Nieskończoność spadamy. Dobra, to już wiem, jak zrobić, bo patrzcie, to i... Nie mogę w ogóle dotknąć kołem o tym. O, to było dobre. Nie, tak też jest spoko. Nie, dobra, nie jest, to można tylko przed nim. Nie! Synka straciłem. Szkoda. Był świetnym astronautą. Dobra, ten level jest dobry. Ten level jest dobry. Nie jest on prosty, nie mogę go ogarnąć. A! To było głupie. Ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. O. Jest. Nie! Córeczko, czemu chciałaś nas zabić? Nie! To wszystko przez ciebie! I po co te ciastka jadłaś? I po co jadłaś te ciastka? Mogłaś ich nie jeść. Hard pogo jump. There's a secret. Jej! To było oczywiste trochę. O kurwa. O Boże, ten fail. Ten fail. Muszę wyciąć w tym momencie. Coś tutaj było takiego, co się nie... O Boże, patrzcie, oni sami się wieszają, dobra. GG, well played po prostu. Epically hard. <laughs> Easy, bro. Bro, that's easy. What's your problem? O kurwa, to nie jest proste. Po prostu tak. No, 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 proszę pana. O, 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 o. I kto tutaj jest mistrzem Pogo? Chyba ja jestem mistrzem Pogo, yeah. No i co to jest? Base jump. Przecież... No chyba żartujecie sobie. <gasps> Dobra, ukrzyżowałem się sam w siebie. Yeah, secret way. Jest świetnie. Czy jestem Bogiem? Jestem. Tobusku Speedy. To jest takie proste, proszę was. Tobusku Speedy to jest najprostsze, jakie może być chyba z tych wszystkich. Ciśniemy. A, bo to jest Tobusku Speedy, że tacy słabi. A. Dobra, to się udało, to było proste. Master of Happy Wheels. Tak, to też jestem ja. No, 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 no. MLG 900 FPS-ów naraz. 900 FPS-ów, 900 APM-u. Jak? Nie, nie da się. Dobra, ja to zrobię. Jest double jump! Perfect! Victory! Yeah. Escape the robbers. Ja nigdy nie grałem tymi. A! Uciekniemy. Du, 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 du. I don't care. Ja, puściłem się. Nie, nie, kochanie, nie przejedź mnie. Dzięki. Ciśniemy dalej, ciśniemy dalej. Dobra, nie, ten level jest troszeczkę, mi się nie podoba. O. Harpoon run. Dzięki. O. Co ja mam zrobić? A, dobra, harpuny, nienawidzę harpunów, harpuny są OP. Synku, cześć. O. <gasps> Synku, zrobiłeś to rowerze! Zawsze wiedziałem, że jesteś moim prawdziwym synem. Rowerze, mój ukochany. Mój rower mnie jeszcze nigdy nie zawiódł w Happy Wheelsach. <gasps> Kurde, nie dotykam mety, nawet tyłkiem nie dotknąłem tej mety, ale zwaliłem. Jest! Victory. 5 sekund tylko, a tyle radości. Dobra, ciśniemy dalej. Level Creator? Wow, nie, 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 to jest zbyt dobre, żeby mogło być prawdziwe. Mogę tworzyć własne levele? O tak? <gasps> Jej. To też tak, to też tak. <gasps> JB will fall from the sky! Jeszcze raz, jeszcze raz! Eee. JB tak ładnie tutaj upadł.
Czyli ja sam sobie muszę to przejść teraz. O kurde, dawaj, dajemy. Ja! Naprawdę. So bad, Mandzio. So bad. So fucking bad. Learn to play lepiej. I JB. To ciężkie jest. Yeah. Jest. To też było dobre. What the fuck, jak ja to przeskoczyć? Pięknie. Super! Świetny poziom. Strasznie mi się podobał. Świetnie wykonany. Naprawdę, super. Naprawdę ekstra pomysł. Amazing Sword Throw. JB. JB. Umieraj, JB. Tak kończy JB. Zawsze. Tak kończy Noob i Nice. Teraz czas pora na Awesome. <laughs> Dobra, nie udało się. Awesome. Zabij Human Ninja Murder. I Epic. Nie! Oh. Epic. Dobra. Epic. <gasps> Ostatni miecz. Epic. Nie! Jeszcze mam tutaj. Czekajcie. Uda mi się! Uda mi się, zrobię to dla moich widzów! Epic! Yeah! Tak!
Get for the time of your life.
Mówiłem, że zrobię to dla was. Okej. To byłoby na tyle na dzisiejszy odcinek Happy Wheelsów. Jeżeli wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. I to byłoby na tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!